Trzeciego kwietnia w lesie w Katyniu, a także w Miednoje i Piatichatkach pod Charkowem czerwonoarmiści zaczęli kopać doły. Gdy wykonali tę pracę, zostali rozstrzelani. N K W D dobrze strzegło tajemnicy rozkazu biura politycznego. Tak zaczynała się ostatnia podróż polskich jeńców. We wszystkich obozach w ten sam sposób. Nad ranem do sali wchodził oficer z komendantury obozu.
Собирайтесь z wieszczami.
Wyczytywał ich imię, imię ojca i nazwisko.
Gdaniec Jan Józefowicz. Muszek Stanisław Iwanowicz. Grotus Tadeusz Andrzejewicz.
Wezwani żołnierze grupowali się przy stole, gdzie wykładali zawartość kieszeni i poddawani byli pobieżnej rewizji.